Sprowadź z naszą firmą auto z USA. bitusa.pl.
24 kwietnia w Stoku Lackim odbył się festiwal zapaśniczy imienia Eugeniusza Bryzka i Tadeusza Remiszewskiego.
Około 80 zawodniczek i zawodników. Tutaj w Stoku Lackim mamy turniej Eugeniusza Bryzka i Tadeusza Remiszewskiego. Są to takie zawody dla dzieci, dla młodzików w kategorii chłopców i dziewcząt. Myślę, że dla niektórych to jest pierwszy krok do takiego sportu zapaśniczego.
Wśród zaproszonych gości byli najbliżsi świętej pamięci Tadeusza Remiszewskiego, którzy dziękowali organizatorom za nieustającą pamięć o działaczach. Tuż przed rozpoczęciem walk w ręce dyrektor zespołu oświatowego w Stoku Lackim Barbary Stelingowskiej powędrował pamiątkowy puchar za dobrą współpracę z WLKS.
Zespół oświatowy chętnie włącza się w różnego rodzaju inicjatywy, w tym również sportowe. Chętnie wspieramy organizacje, w tym WLKS.
Przez położenie na łopatki na macie numer 1 zwyciężyła Staniec Zuzanna Kotuj.
Bardzo się cieszymy, że na terenie naszego zespołu mogą odbywać się różnego rodzaju uroczystości, zawody sportowe i hala, która została wybudowana, nie stoi pusta, tylko jest wykorzystywana w różnych celach.
Pastor Maja Kotuj, Tarkowska Natalia, Stok Lacki. Na matę numer 2 zapraszamy.
Bardzo się cieszymy.
Kolejne zapaśnicze emocje już w weekend. W hali w Strzale odbędą się Mistrzostwa Polski juniorek i juniorów.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.